Aktywność.
Energia.
Kreatywność.
Adrenalina. Życie na żywca.
Dzisiaj Życie na Żywca wybiera się na bezkrwawą walkę. Przedstawimy Wam jeden ze sportów ekstremalnych, czyli paintball. Strzelamy kulkami z farbą spożywczą. O tym wszystkim za chwilę dowiemy się od naszego eksperta Bogdana z Hyperactive Team. Znajdujemy się w C P X Sports w Joliet i tutaj przedstawimy Wam sport paintball, o którym już wspomniałam. Powstał on w latach pięćdziesiątych. Na początku tego typu kulki spożywcze używane były do znaczenia drzew i bydła. Później kilku przyjaciół wpadło na to, że można w ten sposób również się bawić. I tak oto ten sport zaczął bardzo intensywnie się rozwijać i teraz już w zasadzie na całym świecie jest bardzo popularny. Co jest nam do tego potrzebne? Opowie nam nasz ekspert z Hyperactive Team, Bogdan. Jestem tutaj z chłopakami, z Bogdanem z Hyperactive Team i Mariuszem. I chciałam zapytać, co jest niezbędne. Może zacznijmy od tego, w co się powinniśmy ubrać do takiej zabawy.
No jak Karolina widać na załączonym obrazku, a jesteśmy ubrani tutaj już na bardziej poważnie, jesteśmy w kamo, a wszyscy, cały mój team jest uzbrojony. A ogólnie ubranie chodzi o to, żeby było po prostu łatwo spieralne, bo jak ktoś jeździ częściej, to dobrze jest mieć taki, taki ciuch na sobie, żeby po prostu łatwo było go wymyć. A z następne ze sprzętów ważne są rzeczy, protektory, prawda, ochraniacze na kolanach, na ręce, na łokcie, e, dobre buty, prawda, a mocne. No i z naj-, najważniejszą rzeczą jest tutaj, jak widać u Mariusza mamy, zobacz, maskę. Także to, to jest praktycznie e, główna sprawa, jeśli idzie o protection i o ubrój, ubiór nasz podczas gry w paintball. Maska nas chroni przed kulkami, chroni nasze oczy, naszą twarz. No i dodatkowo, jeżeli ktoś ma ko-, kominiarkę, to też troszeczkę absorbuje uderzenia z tyłu głowy. E, nie boli nas wtedy tak to bardzo. To jeśli idzie o ubrój, ubiór.
Jeśli chodzi o ubiór, czyli generalnie chodzi o kamuflaż. A powiedz o rzeczy najważniejszej, powiedz o broni, jakiej się używa.
A, no broń głównie, no paintball, a k-, karabiny, pistolety na kulki, na zasadzie s-, wy-, wystrzał polega na zasadzie sprężonego powietrza, prawda, to powoduje to, że broń strzela. Możesz, Mariusz, odpiąć tutaj? Super. To jest właśnie, akurat w Mariusza przypadku, a butla jest schowana z tyłu u niego na, na plecach, widzisz, tutaj ma takie dodatkowe a, zbiorniki na takie ekstra rzeczy. No i z-, sprężone powietrze przekazywane jest przewodem do karabinu i kulki sobie lecą w momencie, kiedy chce, wciska, strzela, prawda. Dodatkowym gadżetem u Mariusza jest jeszcze broń krótka, a, która działa też na sprężone powietrze. W tym wypadku on ma tutaj, e, nabój ga-, gazowy, który, a, po prostu zawiera w sobie sprężone powietrze, kulki są mniejsze i to jest krótki gun.
Czy to znaczy, że one mniej bolą, jak się...
Troszeczkę mniej, tak, tak, ale też gdzie, przez to mają mniejszy zasięg, tak, na krótki dystans.
Tak?
To jest bardziej do interior, prawda, do już jak budynku taktycznej gry, prawda.
Dodatkowym sprzętem jeszcze u nas, w naszym przypadku, jak widać u mnie radio, u Mariusza radio, komunikacja, prawda? To jest bardzo ważne, komunikacja w teamie, a wtedy nam po prostu dużo lepiej się gra z ludźmi, którzy też dobrze grają. Możemy sobie rozmawiać, opowiadać sobie, co się dzieje na, na polu gry, prawda? Także to jeśli idzie o sprzęt.
Ale jeśli chodzi o początkujących, którzy chcieliby po prostu spróbować tej zabawy, zobaczyć, czy w ogóle będzie im się podobało, to wystarczy, że przyjadą tutaj i można wypożyczyć sprzęt, można...
Tak jest, tak jest.
Wystarczy się tylko odpowiednio ubrać.
Dokładnie. Wystarczy, że się do nas zgłoszą, my już ich, e, oni muszą się ubrać sami, prawda? Nie będziemy ich e, uzbrajać w kamuflaże i takie inne rzeczy. Wystarczą dresy praktycznie, jeżeli ktoś nie ma kamo, a dobre buty na pewno mocne, też każdy powinien mieć. A, tak, najlepiej długie za kostkę, dużo się biega, dużo się wiesz, a ludzie się wczuwają w czasie gry, padają na ziemię, rzucają się, także ważne są, ważne są, żeby były do, dobre buty, ważna rzecz. A, tak, kontuzji, bo to też jest ważne. No i oczywiście gany, my rentujemy gany, kulki, my sprzedajemy kulki. Praktycznie to, co jest potrzebne od osoby takiej zielonej z ulicy, to tylko przede wszystkim chęci. No i tyle.
No super, to my spróbujemy, zaczniemy tą przygodę z paintballem.
Chwila przerwy pomiędzy grami, mamy już dwie za sobą. Dzięki tym chłopakom nie oberwałam aż tak mocno. Jakie są wasze wrażenia?
Wow. Eee, no jak, jak zwykle. Jesteśmy zawsze otwarci na, na takie wyzwania i już jesteśmy przyzwyczajeni do tego.
Zawsze wygrywacie?
Nie, nie no. Nie ma czegoś takiego, że zawsze człowiek wygrywa. Są i też porażki.
A jak twoje wrażenia?
Moje wrażenia są bardzo dobre.
Oberwałeś coś?
Oberwałem tylko raz w głowę. Także, ale żyję, ale żyję. Od partnera mojego z drużyny, ale żyję. E, Widocznie musiał się pomylić, prawda? Przy, bo mamy podobne mundury, ale no niestety, niestety mu tak wyszło. Ale c- wrażenia z gry są bardzo dobre. E, Co niedzielę tu przyjeżdżamy. I, no i zapraszam, zapraszam serdecznie do, do, takich, do takich zabaw, bo, bo to jest bardzo fajne spędzenie czasu.
Teraz zobaczymy, jak wrażenia drużyny przeciwnej, e, trochę mniej przygotowanej, co widać nawet po strojach, ale dzielnie walczyli. Powiedz, jak oceniasz grę przeciwnika?
Bardzo zdradliwa, no i zemściwa strasznie, aczkolwiek poradziliśmy ogniem bocznym. W ciągu jednej minuty czterech zawodników wykończyliśmy, ale szykuje się zemsta, kochani.
A powiedz, jak w ogóle ci się podoba ta zabawa?
E, bardzo fajna jest zabawa, no i e, będę chyba kompletował sprzęt teraz, no i kontynuował tą zwariowaną przygodę.
Żywcem nas nie wezmą!
Zakończyliśmy naszą przygodę z paintballem, dzisiejszą przygodę, cali i zdrowi, a czy będą ślady, zobaczymy. Paintball przez to, że jest kojarzony z przemocą, wzbudza kontrowersje, ale ja myślę, że te obawy są grubo przesadzone, dlatego że mieliśmy świetną zabawę dzisiaj i jest to też chyba fajny sposób na to, żeby spędzić miło czas, ale też nabrać takiej kondycji fizycznej, bo to jednak e, dokładnie.
Spędzić czas, prawda? Trzeba biegać, prawda? Zauważyłaś, trzeba troszeczkę pokucać, poczołgać się, poskakać, poprzez, poprzeskakiwać przez szkody, przeszkody terenowe, prawda?
Myślę, że będziemy się w to częściej bawić.
No i my się bawimy regularnie, także wszystkich chętnych zapraszamy bardzo serdecznie na nasze wyjazdy. Jeździmy przynajmniej raz w miesiącu, jeżeli jest sezon, mamy dwa, trzy wyjazdy w ciągu miesiąca, także wszystkich, wszystkich serdecznie zapraszamy. No jak widać, kondycję można sobie wyrobić, nauczyć się troszeczkę gry taktycznej, poczuć tak naprawdę, jak to jest na wojnie, bo tutaj już jest takie najbardziej bliskie, prawda, spotkanie z tą wojenną rzeczywistością, co czuli nasi dziadkowie i pradziadkowie, prawda, także definitywnie wszystkich serdecznie zapraszam, niech każdy to spróbuje zrobić, warto.
Zapraszamy serdecznie. Życie na Zywca, Karolina Brodzka.